Arkadiusz Kędziora, Sporty Walki kropka org, ze mną Tomasz Skrzypek. Panie Tomaszu, może skomentowałby pan e, ubiegłe mistrzostwa?
Znaczy, ostatnie mistrzostwa.
Tak, tak, tak.
No, cieszymy się przede wszystkim z sześciu medali, które zdobyliśmy. Jeden złoty Pauliny Biecz, dwa tytuły wicemistrzów świata Pawła Stępniewskiego i Arka Kaszuby, trzy brązowe medale Marcina Kreta, Dawida Kasperskiego i brązowe medale Małgosi Dymus. Wynik mógł być trochę lepszy, ponieważ dwunastu zawodników walczyło bezpośrednio w strefie medalowej o, o czwórkę. Nie wszystkie walki według mnie były sędziowane, sędziowane tak, jak powinny być sędziowane, ale to nie jest żadne wytłumaczenie. Wynik przyzwoity, ponieważ na poprzednich mistrzostwach zdobyliśmy jeden medal mniej. Wydaje mi się, że jest to niezły wynik, zwłaszcza że większość zawodników, którzy startowali, byli, byli, byli debiutantami i debiutowali na tak dużej imprezie. Jest to fajny prognostyk przed World Games, które odbędzie się za dwa lata. Mamy fajną, młodą, perspektywiczną drużynę. Stoczyła na trzydzieści dwie walki, siedemnaście wygraliśmy. Wydaje mi się, że to jest niezły rezultat.
Właśnie jeśli chodzi o te decyzje sędziów i takie nie do końca sędziowanie, myślę, jak powinno być, to co pan może jeszcze na ten temat powiedzieć?
No, z sędziowaniem, które nie zawsze jest obiektywne, tak jakbyśmy chcieli, mamy do czynienia już nie na pierwszych zawodach. Wiadomo, że jesteśmy troszeczkę rozgoryczeni niektórymi werdyktami, ale no to już jest integralna część tego, co robimy, że nie zawsze, nie zawsze przy wyrównanej walce e, troszeczkę lepszy wygrywa i z tym się musimy niestety pogodzić, że takie werdykty czasem będą. Wydaje mi się, że no, każdy z trenerów, który brał udział w tej imprezie, może powiedzieć, że nie wszystkie walki, które były, były toczone przez, przez jego zawodników, były sędziowane obiektywnie, ponieważ zdarzały się e, pomyłki sędziowskie. Te pomyłki były zazwyczaj w pierwszej fazie turnieju, ponieważ z każdym dniem sędziowie, gości sędziowie byli eliminowani z prowadzenia walki i już naprawdę walki półfinałowe i finałowe stały, stały, jeżeli chodzi o sędziowanie, na przyzwoitym poziomie. No i życzyłbym sobie, żeby wszystkie walki na Mistrzostwach Świata były, były, były sędziowane tak jak walki, walki w strefie medalowej.
Jeśli chodzi o F N dziewięć i dzisiejszą imprezę, jak pan ocenia szansę Róży Gumiennej, która jest chyba faworytką tego starcia?
No przede wszystkim wynik tego starcia będzie tylko i wyłącznie zależał od Róży Gumiennej. To tylko jej dyspozycja, jej wejście w walkę będzie, będzie, będzie powodowało to, że, że, że wynik może być taki, a nie inny. Ona jest zdecydowanym faworytem, faworytem dla niego, chociaż jej przeciwniczką jest aktualna mistrzyni świata w Muay Thai i to nie jest to przeciwnik, nie przeciwnik łatwy, ale wydaje mi się, że potencjał Róży Gumiennej ją w pełni predysponuje do tego, żeby tę walkę wygrać i wygrać to wyraźnie.
A jeśli chodzi o pozostałe walki, to przyszedł pan z, z myślą o jakiejś specjalnej i jakoś...
No na pewno znam, znam bliżej Pawła Biszaka, który, który też reprezentował Polskę na dużych imprezach, był medalistą Mistrzostw Świata sprzed dwóch lat, jest bardzo utytułowanym i dobrym zawodnikiem. Współpracowałem także z Michałem Romkiewiczem, który też prezentuje niezły poziom. Z kolei Rafał Szulc, jego przeciwnik, był także członkiem kiedyś kadry narodowej w dwa tysiące dziewiątym roku, dlatego są to dla mnie takie ciekawe walki, które mają też taki podtekst związany z tym, że miałem, miałem do czynienia z tymi zawodnikami w pracy szkoleniowej.
Ale w takim razie dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.